Jak szybko i sprawnie sprawdzić, czy Purigen już jest wypłukany z chloru? A za pomocą pasków. No to tak między 0 a 0,8, czyli jest ok. Purigen można stosować znowu w akwarium. Szybko, sprawnie i pewnie. Jak szybko i sprawnie sprawdzić, czy Purigen już jest wypłukany z chloru? A za pomocą pasków. No to tak między 0 a 0,8, czyli jest ok. Purigen można stosować znowu w akwarium. Szybko, sprawnie i pewnie.